Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z worami, jakżeżby inaczej. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczyny, chciałoby mi się usiąść tak trochę po turecku, ale nie wypada. Może będę siedziała tak jak siedzę. Tak zastanawiałam się, czy sobie nie przynieść tego swojego żółtego fotela, na którym kiedyś przez dłuższą chwilę nagrywałam, bo jednak to oparcie jest fajne. Ta pufa już mi się znudziła trochę. Bym tak zamieniła sobie, słuchajcie. No może tak zrobię. Dziewczęta moje kochane, dzisiaj znowu właśnie jest film z worami, dlatego że jeszcze nie doszłam do wprawy i myślę, że jeszcze czasu musi sporo upłynąć, zanim będę te filmy tak cykać i montować bardzo szybko. No więc będzie raz ze stylizacjami, raz z worami. Zobaczcie, co takiego przygotowałam. Więc znowu cała torba przepięknych, kolorowych, niespotykanych rzeczy, ale mam również po lewej swojej stronie torebki. I od tych torebek zacznę, ale najpierw kilka słów na temat stylizacji, którą mam na sobie. Ona dzisiaj Wam się nie wyświetli, bo w tych filmach tak nie pokazuję stylizacji, po prostu wiecie, tak jak standardowo w filmach ze stylizacjami, holach lumpeksowych. Tylko pokażę Wam ją na pewno w kolejnych filmach, bo jest bardzo, bardzo ciekawa. Przede wszystkim spodnie są świetne, takie patchworkowe, koszula też jest rewelacyjna, to jest taka moja perła. Co prawda Wam ją tak prezentowałam chyba w filmie z worami, no ale musicie zobaczyć w całości, jak to wszystko wygląda. Dziewczyny, muszę chwilę popatrzeć, poczekajcie, zobaczyć w lustrze, czy ja wszystko dobrze ustawiłam, bo dzisiaj coś źle, coś mi się przestawiło, ja patrzę, dobrze zobaczyłam w podglądzie, a jestem taka wielka, że po prostu nie widać nic, tylko tak jakoś się powiększyło coś, masakra. Dobra, teraz tak, zacznę już od tych torebek. Pierwsza torebka, będą takie małe torebki, takie niepraktyczne, pierdółkowe, takie nazywam po prostu. Nie takie, nie siakie, brokatowa, różowa. Słuchajcie, taka zapinana na taką napę. Dobra, teraz dalej. Kolejna to jest pikowana. To jest z Nexta. Tutaj mamy taki chwościk metalowy. Coś takiego. Tu jeszcze jest te po metce jakiś tam sznur czy coś.
Kolejna to jest taka kopertówka mięciutka, ona skradła moje serduszko. Jest do wyprania, bo ja mam zamiar wyprać. Jest taka pluszowa, niesamowicie mi się podoba. Ta kolorystyka i to wszystko. Mam paseczek nowy z metką, taki zamszowy, bordowy, więc bordowego paska, słuchajcie, nie miałam. Na pewno mi się przyda. Nie tylko na jesień, ale zobaczcie do tej koszuli, jak on by pięknie wyglądał. Bordo z takim kremem. Rewelacja. Jak wisienka na torcie. Kolejna torebunia, bo już tak muszę powiedzieć, to jest Primark, saszetkowa. Takie torebki przydają się na wakacje, właśnie wiosną bardziej. Cekinowa. W jedną stronę, w drugą stronę mamy cekinki. Gdzieś tutaj mam buty takie różowe do niej, już nie pamiętam. Więc coś takiego, taka syrena. Kopertówka srebrna. Wymanifestowałam ją sobie w głowie do tych botków po prostu. Chciałam bardzo coś zbliżonego do tych butów. Okej. A jaka to jest marka w ogóle? Nie wiem. I ostatnia, tak, bo nic nie spadło. Okej, to jest listonoszka taka mała do ręki. Taka brązowo-brązowa. Okej. A teraz już perły stąd. Dziewczęta moje kochane, zacznę od golfów. I te golfy, przyznam się szczerze, że przygotowałam trochę wcześniej, a tamta reszta rzeczy jest do prania i jest nowością. Więc teraz sezon taki, że nikt nie chce tych golfów za bardzo kupować, więc je sobie po prostu wzięłam. <laughs> Wzięłam od siebie ze sklepu. Pierwszy to jest taki ze zdobieniem, czyli z falbankami, beżowy, coś takiego. Wszystkie będą te takie prążkowane. Ja je od razu je poskładam, dlatego że one wracają z powrotem na półkę. Druga rzecz to jest bluzka z Zary, więc nie tylko golfy, sorry. Taka zwykła, basicowa, ale one się też przydadzą. I polecam, jak ktoś nie chodzi do second handów, nawet zajść po takie zwykłe, basicowe rzeczy. Po co przepłacać w sklepach? Niebieski golfik, jeszcze jest na drugą stronę, słuchajcie, na złą stronę, ale kolorek widzicie, wszystko widzicie. Jest taki delikatny, niebieściutki. Ja lubię golfy. Teraz co prawda w nich nie będę chodzić, ale się przydadzą. Fioletowy golfik i to jest, a nie, to nie golfik, to jest taka bluzka Marks and Spencer. Tak. Ja nie wiem, dziewczyny, czy ja wam go nie pokazywałam. Boże, mi się tu pozaciągało czymś. I to chyba, wiecie co, prałam to z taką sukienką, która miała haftki. I te haftki zniszczyły mi bluzkę. Dobra, ale to naprawię. Golfik z takim zdobieniem tutaj. Czerwony, z taką falbanką.
Kolor teraz bordowy, półgolf bardziej. Dobra, jest, Boże, już mam zwidy w oczach, myślałam, że to wszystko leci. Coś takiego, takie prążkowane bluzko golfy, słuchajcie. Ja lubię takie rzeczy też mi się przydają. Naprawdę, ja je noszę chętnie, bo pod coś tam czasami, pod jakąś marynarkę dziwną, więc różne kolory mi są potrzebne. No i kolor przepiękny, taki kobaltowy, chabrowy i to jest golfik. Dobra, więc tak dziewczyny, to są takie moje basiki. Mam jeszcze taką bluzkę dzianinową z ASOS w rozmiarze 36, swetrowa. Gdzie ją i kiedy nosić? Jak jest troszkę niższa temperatura. To nie może być ciepło, bo w tym się można po prostu uparzyć. Dobra, a teraz przechodzę już do moich pereł, których nie widziałyście i zacznę od najcudowniejszej rzeczy. Specjalnie na wierzch ją wyciągnęłam, po prostu jestem zakochana. Zakochana już nie wiem który raz w tym sezonie. <laughs> To jest, dziewczyny, przepiękne, cudowne, najukochańsze swetrzysko, jakie widziałam. Boże, jak się kurzy z niego. To jest golf. Zobaczcie jaki. Kolorowy, cudowny ptak z ulicy Sezamkowej. No po prostu jest to cudne. Wiem, że nie wszystkim się będzie to podobało i powiecie, Boże, czym ona się zachwyca, ale ja się zachwycam, bo to jest mój świat. I dziewczyny, słuchajcie, czuję się w tym, znaczy wydaje mi się, że będę w tym się czuła jak taka kolorowa ryba, jak te takie moje filmiki o ptaszkach i o tych wszystkich. Po prostu jest to rewelacyjne. Czekajcie, ja nie wiem, czy ja dobrze to ustawiłam wszystko. No Chryste Panie, się denerwuję. Powinnam wstać i sprawdzić. Ale zaraz znowu tutaj mi się wszystko zepsuje. Kolejna rzecz to jest kurtka. To jest sztuczne futerko, ale wygląda jak prawdziwe, ale też sztuczne. Menga, no nieważne. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Z kapturem. Kapturów też nie lubię, ale ten jest fajny. Jest to kurtka taka z ekoskóry, jest sztuczna, ale bardzo ładnie ozdobiona. Zobaczcie. I na dole ma takie właśnie sztuczne futerko. Bardzo fajnie to się prezentuje. Oj, coś mi tutaj spada. O Jezu. Dobra, poczekajcie. Dobra, siedź, stójcie tutaj wszyscy. <laughs> Kolejna rzecz to jest kombinezon narciarski z dawnych lat. Vintage, jak nie wiem co, ale jest rewelacyjny. Ja w takich kombinezach chodzę na co dzień. Kaptur można schować, co mnie bardzo cieszy, bym go wycięła. Na pewno na narty w nim nie pojadę, bo nie lubię gór. Znaczy gór, nie lubię jeździć na nartach. No i zobaczcie, jak on wygląda. Granat tutaj z neonem. Bardzo fajny, taki stary jak świat, ale jest piękny i można go super ekstra wystylizować jesienią. No i zrzuciłam, przez ten kombinezon spadły mi wszystkie golfy. Wszystkie bluzki golf. Będę musiała to poskładać później. Dobra, niech to leży. Wola boska. Kolejna rzecz to jest skórzana kamizelka, prawdziwa, porządna skóra. No jest, słuchajcie, naprawdę ekstra w rozmiarze S. Była na dziale męskim u nas, ale można ją, mogą kobietki ją też nosić. Nie wiem, dziewczyny tak powiesiły, tak wisiało. Jest bardzo fajna. Jest taka porządna.
Kolejna rzecz też wzięta z działu męskiego, z mojego sklepiku kochanego, sklepiku, z raju. To jest 100% bawełny i to jest kurtka taka jeansowa z puszkiem, Boże, z kołnierzem tym takim ozdobnym. Jest w stanie idealnym, ma piękny niebieski kolor. Jest naprawdę świetny odcień. I co z tego, że na dziale męskim, jak ja ją mogę nosić. <laughs> Dobra. Kolejna rzecz to jest kopertówka. Cena jeszcze była tutaj. No. Która jest taka morelowo-czerwona. Taka z tych, wiecie, standardowych, co ja sobie kupuję. Ona jest z New Looka. Właśnie, dziewczyny, jeszcze jest metka. Wiecie, jakie ja mam fajne metki w sklepie? Patrzcie, super ciuch. I to są nasze meteczki. Nie wiem, czy będziecie widziały. Dobra. Kolejna rzecz to jest sukienka. Wzięłam ją, bo zobaczyłam to. Kiedyś już z jednej zrobiłam sobie przepiękną bluzkę, która waży z 1,5 kilograma. Wisi na drewnianym wieszaku, jest moim dziełem sztuki. Patrzcie, mankiet mi się rozpiął. I nic nie mówicie, dziewczyny. <laughs> Nic nie komentujecie, że ja tutaj siedzę z tym rozpiętym, no, z rozpiętym mankietem. Dobra. Co tutaj mamy za historię? Mamy wyciętą metkę, tak naprawdę. I ja nie wiem, co to jest. A tamtą, którą posiadam, to jest jedwab. Zobaczcie, jak ona jest piękna. Strach jej prać. <laughs> Przepiękne po prostu zdobienie, aż tutaj jest tak nawalone tego. To jest świetne. I teraz tak, czy ja sobie z tego coś zrobię? Nie wiem. Ona jest taka maxi. Czy ja będę w takiej chodzić? Nie wiem. Muszę się zastanowić. Góra mi się po prostu podoba. Może odetnę od tego dołu i będę nosiła do w ogóle innych stylizacji. To się zastanowię, ale sukienka jest po prostu piękna. Bardzo mi się podoba. I tu mam garstkę jakichś takich rzeczy. Tu jeszcze tych metek swoich nie odrywałam. Boże, z mojego super ciucha. O matko boska, jeszcze to jest jakoś to. Dobra, to jest taka bluzka. Ta cena się, widzicie? Ta cena się przykleiła, co ją przed chwilą oderwałam. Wywalę tam na razie. Bluzka w takie kwiaty, ale taka elastyczna. Kolejna rzecz to jest właśnie też takie coś bardzo ciężkiego. No i też jeszcze to jest z metką. River Island, takie coś. Takie zdobione i rozcięcie z tyłu. I to wszystko trzeba ręcznie prać to. Właśnie takie koralikowe. Nie ma, zmiłuj się na to po prostu, bo to w pralce to bieda się zrobi. Jak się dostanie do silnika czy gdzieś tam do filtra, to po prostu masakra. Atmosfir i mamy coś takiego.
Z krótkim rękawem, takie wiązane, nie chcę powiedzieć bolerko, bluzka, taka z takimi o wstążkami. I mamy jeszcze mamy z Shein coś takiego. No już to jest bolerko, jak normalnie, jak cię mogę. Okej, i jeszcze mamy tutaj o Jezu, coś takiego, dziewczyny. Ażurkowe takie coś, takie wdzianko z cekinami trochę. Cekiny są na rękawach. A jest, jak się mi kurzyć zaczęło tu. Dobra. I ostatnia rzecz na dzisiaj to jest Dorothy Perkins i to jest bluzka w czaple. To są chyba czaple. No nie, bociany. Czaple, dziewczyny, czy nie czaple? Dobra. I taka mgiełkowa, powiedzmy w czaple. Dobra. To wszystko w dzisiejszym filmie. A nie, przepraszam, jeszcze mam portfel. Portfel Radley. Nie wiem, wy znacie tego pieseczka, to jest chyba terrier albo, no, ale taki coś szkocki, coś ze Szkocji. Jest to portfelik taki w środku miętowy, skórzany Radley London. Uwielbiam po prostu z tym pieseczkiem rzeczy. Dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczyny, miałam jeszcze coś pokazać, ale już dobra, już koniec. Pa, pa!